Witam serdecznie wszystkich Welesian. Temat na dziś to oczyszczenie aury w pomocy osobom chorym na depresję. W ostatnim czasie w ten sposób przyniosłam ulgę naprawdę wielu klientom. Ale może zacznijmy od objawów depresji, które kwalifikują do takiego zabiegu. Jest to smutek, poczucie bezsensu, brak spełnienia, a może nawet nie potrafisz się już cieszyć. Zapomniałaś, czym jest radość, szczęście i uśmiech na twarzy. Zdarza ci się popłakiwać, być zupełnie przytłoczoną życiem. Dwa. Brak energii. Nie jesteś już tą samą osobą, którą byłaś kiedyś. Ciężko ci się zmotywować do działania, nie masz sił na rzeczy, które chciałabyś robić. Czasem nawet najłatwiejsze czynności stają się niemalże niewykonywalne. Trzy. Problemy ze snem. Nie śpisz już jak głaz, przebudzasz się w nocy lub nie potrafisz zmrużyć oczu, by czuć się wypoczętą rano przed pracą. Cztery. Poczucie odosobnienia. Nie dogadujesz się z bliskimi tak dobrze, jak za starych, dobrych lat. Czasem masz wrażenie, że nie pasujesz do ich grona. Uśmiechasz się, ale nie śmiejesz się już z głębi serca. Pięć. Niepokój. Bywasz poddenerwowana. Łatwo cię zdenerwować, wyprowadzić z równowagi, a w głębi ducha nie możesz się z tym samej uporać i odzyskać spokoju ducha. Sześć. Nic nie idzie po myśli. Wydaje ci się, że opuściło cię szczęście, rzeczy nie układają się tak, jak powinny, zastanawiasz się, czy to już nie jest jakaś klątwa. Jak działa oczyszczenie aury jajkiem lub woskiem? Otóż wszelkie negatywne objawy zostają przez nie pochłonięte, tworząc tymczasowe dziury w aurze, przez które przez kilka dni możemy czuć się osłabieni. Trochę tak, jakby nas łamała grypa. Ponadto często pojawia się chęć do bycia w samotności oraz ciszy. Sporadycznie trafiają się też osoby, które od kolejnego dnia dostają zastrzyku pozytywnej energii, jednak zależy to od wieku i od stanu zdrowia. Gdy aura się odbuduje, wraca się do harmonii. Świat znów nabiera barw, króluje poczucie lekkości, jakby ktoś nam zdjął z pleców ciężki balast. Głowa znów należy do nas, nie ma w niej już tornada myśli. Dzięki czemu, jeśli musimy podjąć jakąś decyzję, jest nam dużo łatwiej. Dodatkowo można znów cieszyć się bliskością z innymi osobami, a śmiech wydobywa się znów z dna naszego serca. W ostatnim czasie miałam przyjemność pomóc kilku klientkom w stanie naprawdę głębokiej depresji. Tak wielkiej, że miały myśli samobójcze. Podczas oczyszczania lały się strugami łzy, a ciężar, jaki odczuwałam podczas oczyszczania, był tak duży, że prądy przeszywały mi ręce.
Kobiety podziękowały mi po jakimś czasie, twierdząc, że uratowałam im życie. Dla mnie, jako dla wiedźmy, nie ma nic bardziej pokrzepiającego, jak myśl, że komuś pomogłam. Dlatego uważam, że oczyszczanie aury jest bardzo pomocne w walce z nerwicami i depresją. Jeśli chcesz powalczyć o swój lepszy komfort życia, zapraszam do kontaktu. W opisie tego filmu znajdziesz linka do mojej strony na Facebooku. Dziękuję wszystkim za uwagę i za każdego lajka.